Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest gra, moi drodzy, pod tytułem miside. Moi drodzy, wyobraźcie sobie, że gracie sobie w jakąś giereczkę i w pewnym momencie zostajecie teleportowani do świata gry. Tak właśnie z tego, co czytałem, wydarzy się tutaj, w miside. Nie przedłużając, zacznijmy. Teraz pytanie, czy tą koleżanką gram, czy ona będzie w środku tej gry. Dzień pierwszy. Siema. Jestem Mita. Dobra, czyli ona jest postacią z gry, do której przyjdziemy prawdopodobnie. Jak masz na imię? Jestem Wsywsy. Widzowie, kto pamięta Wsywsy? Jeśli ktoś tutaj obecnych pamięta Doki Doki albo jakieś inne nowelki, gdzie właśnie pojawił się Wsywsy, to dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dobra, miło mi cię poznać, Wsywsy. Siema, siema, Wsywsy jestem. Ostatnio byłam w ogromnym pośpiechu i zostawiłam tutaj straszny bałagan. Czy możesz mi z tym pomóc? Oczywiście, że tak, koleżanko. Dobra, cyk. Tam jeszcze jakieś ciuchy. Dobra. Ciuchy ogarnięte, koleżanko. Ja i zadowolona. Dzięki. A, i to koniec. Dzień pierwszy minął, widzowie. Mamy dzień drugi. Cześć, Wsywsy, jestem głodna, więc chcę jeść. Czy mógłbyś mi kupić składniki i zrobić zupę z kurczaka? Czegoś tak? Oczywiście, że tak, koleżanko. Ja ugotować? Każdy wie, że gotuję cudownie, więc jak najbardziej, moja droga koleżanko. Tutaj mamy koszyczek, food. Ej, ile tutaj jest opcji. Dobra, bieremy to, chicken soup, ingredients. Dobra, kupiliśmy składniki. Wow, to jest to, czego potrzebowałam. Teraz ugotujmy razem, dobra? Oczywiście, dobra. Cyk, mam to pokroić? Dobra. A, w ten sposób. No dobra. Niech będzie. Pokroję to. Mogę jakoś... Nie, nie mogę inaczej. Czy mogłabyś też kroić, koleżanko, albo coś robić? Czy tylko ja będę gotować? O, dobra, dobra, resztę ty, tak? Teraz ziemnior. Cik, cik. A co z tymi ziemniorami zrobisz? Dzień piąty. A, to było koniec, jeśli chodzi o gotowanie, no dobra. Dzisiaj kupię jakiś tani telewizor. Jest przenośny i ma antenkę, więc będę mogła go zabierać ze sobą, kiedy będę wychodzić na spacery czy jakoś tak. Pamiętaj, możesz grać w gry, żeby zdobywać pieniądze. Czy zagrasz, żeby zdobyć trochę pieniędzy, a wtedy kupisz mi malutki telewizorek? Oczywiście. Czy mogę coś jeszcze tutaj robić? Dobra, mogę klikać na koleżankę. Zagramy sobie w to. Dopasowywanie kształtów. Chyba... Nie, no dobra. Robimy. Cyk, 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 cyk. Czy zdobędę pieniądze? Zdobyłem 250. Jeszcze mam w sumie trochę energii, żeby zagrać w tę grę, więc w sumie zagrajmy sobie jeszcze w tę. Dobra, tutaj widzę, trzeba dopasować to ładnie. Czy mogę zrobić to tak?
Naprawdę? No dobra, zdobyliśmy, to najważniejsze. Huraj! Teraz mam wystarczająco hajsu, żeby kupić telewizorek. No to bardzo się cieszę. Ja ci go kupię już. Tutaj masz 450, nawet nam 50 zostanie. Zadowolona jesteś? Ja najtańszy i najbardziej mobilny. To było to, czego potrzebowałam. Dzięki. Dzień 20. Szybko minęło. Co tam, koleżanko, coś przesuwasz? Cześć, wsy, wsy, tak się cieszę, że mi pomagasz. Swoją drogą, ten telewizorek był super, ale bardzo szybko się zepsuł. Proszę, czy mógłbyś ruszyć dla mnie tę szafę w inne miejsce? Dlatego, że jest bardzo, bardzo ciężka dla mnie. Jasne, koleżanko, tutaj ci mam ją poruszyć. Zadowolona? Dzięki bardzo, jesteś moim ulubieńcem. Dzień 33. O, wsy, wsy, to był tylko jeden dzień, ale naprawdę za tobą tęskniłam. Bardzo bym chciała, żebyś mnie odwiedzał częściej. Zaczynasz gadać jak Moniczka, mysiu, pysiu, nie podoba mi się to. Nie bądź jak Moniczka. Dobra, co mogę zrobić? Mogę dać jej prezent. Nie mogę zagrać teraz w gry. Nie, nie mogę. Dobra, czyli prezent jej po prostu daję. Masz prezent. Ucieszysz się? Co to tam jest? Czy to dla mnie? Tak, tak, tak. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dzień 37. Ale co tam było w tym prezenciku? Hej, psy, psy, tak sobie myślałam i chcecie zobaczyć osobiście. Nie, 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 koleżanko. Bardzo bym tego chciała. Tak bardzo cię lubię. Robisz dla mnie coś każdego dnia i chciałabym ci za to podziękować w ten sam sposób. O, no wiesz, mam pewien pomysł. Co masz za pomysł? Nie, koleżanko! Nie dotykaj, zostaw mnie. Zostaw mnie! Gdzie jest exit? <laughs> Nie bądź jak Moniczka. Wyjdź z gry. Teraz jesteś ze mną. Odłóż telefon. Co? O czym ty mówisz? Teleportowała mnie! Jestem w tym pokoju! Ej, ale gra, muszę wam powiedzieć, że wygląda naprawdę bardzo spoko. Czy ja jestem w tej grze? Okej, gra się nawet zapisała. Love Note. Dobrze, że nie Death Note. O, tu gotowaliśmy. Czy coś w lodówce mogę? Kurde, nie mogę w lodówce. I love you. I love you too, I love you too. Proszę, nie krzywdźcie mnie. Dlaczego koleżanka ma w domu obrazy bananów i marchewek? Koleżanko. Czy mogę wyjść ogólnie? Nie, chyba wyjść nie mogę. Hello? Siema. Jestem w jej pokoju. Co to za warsztat? Private Index? Co to?
Find the items and put them on the scanner. Muszę znaleźć jakieś itemy i położyć na skanerze. Spoon, pencil i scrunchie. No dobra, niech będzie. A gdzie jest ta koleżanka? Coś wziąłem. Mam już ten crunchy, scrunchie. Teraz tak, łyżka i długopis. Długopis prawdopodobnie tutaj właśnie, podświetla się ładnie. Jaki gamingowy setup. Dobra, i chodźmy jeszcze po łyżeczkę, widzowie. Łyżeczka, no to raczej na pewno będzie w kuchni. Ale koleżanki nie ma. Dobra, mam łyżeczkę. Wszystko zebrałem. Gdzie jest koleżanka? I po co ja zanoszę te rzeczy tam do tego skanera? Dobra. Cyk. I cyk. Mam. Scan the items. Dobra. Zeskanuj itemy i zacznij proces. Ale co to za proces? Co ja teraz robię? Ready for lunch. Może tu mam coś kliknąć? Mam ci coś kliknąć jeszcze? A tutaj kliknąć. No dobra. Wczytuję się. Co ja zrobię z łyżki? Tego scrunchiego? Portal aktywowałem łyżką, ołówkiem i... Co to ciula? O co chodzi z tą grą? Halo? Teleportowałem się gdzieś? Nie? Restart the electricity. Nie podoba mi się to! Patrzcie na to! Czemu ta laleczka jest taka przerażająca? Siema. Ja tutaj tylko przyszedłem przywrócić zasilanie. Cyk, cyk. Proszę mnie nie krzywdzić. Ja wiedziałem, że to będzie jakaś gra yandere, ale ja nie chcę horrorku. Ja nie chcę horrorku. Find the server and batteries. Słyszycie to tik-tik? Who are you? Kim jesteś? Czy nie widzisz mnie? Nie, nie widzę cię. Czy chcę się pobawić? Nie chcę się pobawić! Tam mam zajrzeć? Co tam jest? O! Mam baterię, dziękuję ci. Duchu. Teraz tu mam iść? Who are you? Ej, to się creepy zrobiło. To się creepy zrobiło. Ja nie chcę być w takiej grze. Kim jesteś, kim jesteś? To ty mnie wezwałaś. To ty... Cześć. Widzieliście łapę? Dobra, wziąłem kolejną baterię. Czy coś jeszcze tutaj mogę zrobić? Czy coś się zmieniło na lodówce? Nie, dalej jest I love you.
Dobra, tutaj widzę kolejną baterię. Radyjko, jakieś ćmy, robaki. Mam 3 baterie. Czy to wystarczy? Jedna. A, 4 muszą być. Gdzie pozostałe? Druga. Jest w lodówce. Cześć, bateryjko. Proszę mnie nie krzywdzić. Boję się obracać w takich grach, że coś będzie za mną. No ale dobra, mam już czwartą bateryjkę. Idziemy ją włożyć, widzowie. Wsadziłem bateryjkę. Start device. Odpalamy sprzęcior. No i co? Get ready, time stop. Mam tu wejść? Dobra, znowu się teleportuję. Przynajmniej zrobiło się jaśniutko, więc czuję się bezpieczniejszy. Koleżanko, ale mieliśmy być super kolegami, miałaś mnie nie krzywdzić. Data transmitted. Mam wrażenie, że teraz dopiero trafiłem do tego świata dziwnego. Do tej koleżanki. Nie mogę tędy. A tu też nie mogę. <gasps> Kurwa, cześć wsy, wsy, przestraszyłaś mnie. Więc w końcu się spotykamy. Jestem taka szczęśliwa. Wiem, że musisz mieć wiele pytań. Dlaczego to zrobiłaś? Tak jak możesz zobaczyć, zrobiłam to dziwne, to specjalne urządzenie. We are together, save it. Mundurek. Coś mogę zrobić z mundurkiem? Czy to jest school uniform? Po co ci on jest? Chodzisz do szkoły? Szkoły? Nie, nie potrzebuję tego. Ale szkolny mundurek jest słodki, uroczy. Okej, czy mogę z tobą jakoś pogadać? Czy jesteś Mita? Jak się zna... Czy jesteś Mita? No raczej tak. Tak jestem. Czy ty jesteś wsy wsy? Tak jestem. Co jeśli chciałbym wrócić z powrotem? Czy chcesz już wrócić? Cóż... Mogę to zaaranżować, ale co ze mną? Zostańmy tu na zawsze. W sensie, bądźmy razem na zawsze. Jak znalazłem się w grze? Pozwól mi powiedzieć ci. I teraz tu jesteś. Rozumiesz? Nie rozumiem. Ominęło mnie chyba coś. Czy ten komputer działa? Czy to jest po prostu dekoracja? Oczywiście, że działa. Wszystko tutaj działa. Często używałem swojego komputera pracując. Wiem. I z uwagi na tę pracę poświęcałeś mi tak mało czasu. Wiesz, muszę za coś żyć. A ty skąd o tym wiesz? Kamera w telefonie czasami się włączała. Przepraszam. Natomiast się podglądałam. Wiesz, że to trochę nie w porządku. Czy jak będę srał, też będziesz... Nie, nie macie. Okej. Dlaczego nie ma odbicia w lustrze? Co? O! Tak.
Zapomniałam włączyć. O, dziękuję ci. Mogę się wysrać? Możesz wyjść? Czy możesz wyjść? No dobra, zejdź. Zejdź mi z drogi. Zejdź mi z drogi. To dobra, to ja zejdę z drogi. Będziesz chodzić za mną? Co mamy tutaj? Pamiętaj, ty przyniosłeś tutaj trzy rzeczy do tego skaneru, więc te trzy rzeczy są połączone z wersją tego świata. A teraz jesteś tutaj. Okej, czyli jeśli chcę zwrócić z powrotem, to też muszę te trzy rzeczy chyba tutaj przynieść. Przynajmniej tak to zrozumiałem. A to co to? Tu, data, to. To jest ten TV, co ci kupiłem. Tak? Mówiłaś, że się zepsuł. Kłamałaś. Cóż, to niespodzianka dla ciebie była. Żeby cię tutaj dostać, potrzebowałam małego telewizorka. Co robimy, koleżanko? Czy mogę już wrócić? Dobra, chodźmy coś zjeść. Mogę wyłączyć światło? Nie mogę. Możemy zagrać w coś? Telefon. Zagrajmy w gry. Albo telefon. Mój smartfon. Zaginął mi z kieszeni. I jak tutaj skończył? To nieważne. Czekaj, mam pewien pomysł. Co chcesz zrobić? Jesteś gotowy, żeby zrobić selfie? Jasne, koleżanko. Zróbmy selfie. Jeszcze raz. Nie? Jeszcze jakieś cute selfie. Cudowne zdjęcie. Dobra. Mam pytanie. Jeśli zacznę teraz tę grę na telefonie, czy zobaczę cię tam? Nikt z nas tam... Nikogo z nas tam nie będzie. Okej. Czy coś jest w telewizji? Czy możemy oglądać telewizję generalnie, koleżanko? Ile tutaj jest kanałów telewizyjnych i czy w ogóle jakiekolwiek są? Są jakieś? Nie ma tutaj anteny albo kabla. Jest tylko internet, więc wszystko, co możesz oglądać w internecie, jest dostępne, no, na tym telewizorze. Okej. Co? Co? Czekaj. Co? Co to jest? O! Co to było? Jakieś kotki? Ja tam widziałem nóż. Okej. Mamy jakieś mleko, które umarło. Ale... Co to było? Co to było to poprzednie? Ja tam widziałem nóż i krew. Co ty zrobiłaś? Uuu, ja też chcę. <gasps> Czy chcesz trochę soku? Jeśli możesz tak robić codziennie, to ja tu zostaję, koleżanko. Teraz mi wyczaruj burgerka. Wyczaruj mi burgerka i pizzkę. <laughs> Drink juice? Dobra, napij się. Co może być nie tak z sokiem wyciągniętym z telewizora? Co może pójść bardziej nie tak, widzowie? Już trafiliśmy do tego świata. Rozkoszujmy się tym światem. Dobra, teraz burgerka mi wyciągnij. Wyciągnij mi burgerka! Co się stanie, jak tutaj wyjdę? Czy możemy wyjść? Jeszcze nie. Zróbmy to kiedy indziej. Na razie zostańmy w domu. Ten pierścień? Co to za pierścień? Czemu tu nie wchodzisz? Wyjaśnisz mi, co to za pierścień? Czy jesteś głodny? Pogotujmy razem coś. No dobra, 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 jestem za, jestem za. Chociaż wolałbym, żebyś wyciągnęła burgerka. Co to? Coś mówisz do mnie? Help me with the carrot. No dobra, pomogę ci z marchewką. Cyk, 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 cyk. Dobra. Robimy tak. O! Szybko. Dawaj, ziomek. Czy ja będę czuł smaki, koleżanko? I czy mamy jakieś inne potrawy? Zjadłem burgerka. Dziękuję. Czy możesz mi teraz przynieść nożyczki? Są w łazience. Jasne, że mogę ci przynieść. No dobra. Pytanie, czy będę mógł coś w tym czasie robić dziwnego. Na przykład uciec stąd. Nie no, na razie nie prowokujmy jej. Nic tutaj nie ma takiego. No dobra, nożyczki. Szyb wentylacyjny. Zostańmy, nie denerwujmy jej. Może jak będzie miła, to pozwoli mi wyjść i po prostu będę do niej wracał co jakiś czas, tak. Wiem, że jakbym wyszedł tym szybem, to by się skończyło bardzo źle, więc ja będę dla ciebie milutki. Masz nożyczki. Mam usiąść? No dobra, ale mam nożyczki. Poza tym mam wrażenie, pass the scissors, mam wrażenie, że to z tym szybem wentylacyjnym to była podpucha z jej strony, żeby zobaczyć, czy będę spieprzał. Jakoś tak podejrzane mi się to wydało. Czy chcesz trochę sosu? Chcę. Jak refuse? Chcę. Chcę. Chcę! Nie. No kuźwa. Szkoda. No ja chciałem. Jedzonko smakuje lepiej z sosem, to prawda. Chciałem. Mniam, mniam. Możemy pogadać, zanim zaczniemy jeść. No dobra. Wszystko wygląda jak sen. Tak. Czy próbujesz uciec i o wszystkim zapomnieć? Nie, po prostu pomyślałem, że wszystko wygląda tak nierealnie i kolorowo. Ale ty wyglądasz bardzo realnie. Ale jestem prawdziwa, głupku.
Dlaczego jest białe światło poza oknem? Pewnie dlatego, że no, to zostanie dodane pewnie do jej świata. Po prostu nie ma nic tam, nie zostało nic stworzone. To mnie w sumie ciekawi. Dlaczego potrzebujesz nożyczki, skoro masz już nóż? Nożyczki i nóż? Mogę otworzyć sos nożem oczywiście, ale chciałam, żeby wszystko było gotowe na twój powrót. Co, co, co? Kocham robić niespodzianki. Jak gotowe na mój powrót? To brzmi bardzo źle, koleżanko. I mam wrażenie, że się bardzo dziwnie uśmiechnęła. Dobra, bon appetit, smacznego. Jedzmy w tym momencie. Czy ona mnie otruła? Ja byłem milutki. I w grze też byłem dla ciebie milutki. Przesunąłem ci szafę, kupiłem ci telewizorek, więc proszę, nie rób mi nic złego. Przecież nie próbuję uciec. Czy wszystko zjadły? Tak, tak, bardzo smaczne. Okej. Stand up. Mogę wstać? Zaczekajmy, aż zje. Będę grzeczny. Panie Misu, zabierz mnie od niej! Ty chora z wyrolko jak Monika. Dobra, wstanę. Musimy włożyć naczynka. Czemu zaczął mrowić? Koleżanko, świat zaczął mrowić. Nie wiem, mam wrażenie, że tak nie powinno być. Dobra, do zlewu wkładamy. Koleżanko, świat mrowi. Mita? Co się dzieje? Wow! Otrułaś mnie, ciulu! Co zrobiłaś? Przecież nie uciekałem, chuju. Co się stało? Powiedz mi, co widzisz i jak się czujesz? Źle się czuję. Widzę, bugi widzę. Okej, wiem, co się dzieje z tobą. Co się dzieje? Try to stand up. Spróbuję wstać, ale widzę źle, widzę źle. Pomóż mi. Pomóż mi, koleżanko. Wszystko się gliczuje. Koleżanko, gra nam się zbagowała. Laguje się, lagujemy się. Ty idziesz, ale nie idziesz. Ja idę, ale nie idę. A dobra, bo ja mam iść, okej. Musiałem kliknąć W, dlatego nie szliśmy. <laughs> No dobra, koleżanko, pomóż mi. Gdzie idziemy? Co robisz? Wsadzasz mnie do prysznica? Co to jest? Co ona mi dała? Co to jest? Tabletki. Poczujesz się lepiej praktycznie od razu. Nie wiem, czy ci zaufać. Dlaczego każesz mi w grze wziąć tabletki? Take the pills. Czekam. No dobra, jak już tutaj jesteśmy. Hop siup, co może pójść nie tak? Co się wydarzy? Jak się czujesz? Czy czujesz się lepiej? No już wszystko nie mrówi, tak, nie mrowi. Natomiast dlaczego tak się to stało tak szybko? Wsy, wsy, jesteśmy w grze. I wszystko tutaj jest bardzo proste. Dlaczego tabletki mi pomogły? Jestem przerażony tą sytuacją. Dobra, ale przynajmniej nie mrowi obraz. Zniknęła. Mita?
Początek dziwności. The weirdness. O, niedobrze. Dobra, szybem już nie mogę wyjść, więc nie mogę Mity opuścić. Mita, gdzie jesteś? Powiedziałeś, że wszystko będzie gituwa. Tymczasem dziwne rzeczy się dzieją. Ej, tu nie było drugiego pokoju. Czekaj, co? Przecież ten pokój... Co tu robi drugi pokój Mity? Trochę dziwne. Dobra, wejdźmy w takim wypadku tutaj do kuchni. Okej, jest Mita. Dlaczego tak pozmieniała? Czekaj, czekaj. Bo tam jest pokój Mity, a tutaj teraz co jest? A teraz tutaj jest toaleta. Dobra, ona zrobiła jakieś przemeblowanie chaty. No dobra. Mita, bo nam się chata zmieniła, siema. O, już wstałeś? Tak, stało się coś dziwnego. Jak się tutaj dostałaś tak szybko? Nie. To ty zamarzłeś przed lustrem. Jak to? Co? Co się stało z pokojami? Przearanżowałam je, żeby stało się to bardziej takie rodzinne i jest. Okej, no teraz jest lepiej, masz rację. Czy mogę iść do domu? <laughs> Wrócę jutro, obiecuję. Obiecuję, że nie spalę komórki i że nie usunę tej aplikacji. Obiecuję. Ej, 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 ej! Mita! It happens, co się tam stało? Okej, pokój jeszcze nie miał czasu się załadować. To jest dziwne. Mita? To jest dziwne. Napraw te bugi. Jeśli mam tutaj już siedzieć, to napraw te bugi. Możemy pograć na konsoli. Albo w karty. Możemy pograć na konsoli. Ja wybieram konsolę. No, dobra. Gramy. W co będziemy grać? Jump, hit, go left. Dobra. Jakaś bijatyka. Zajeb jej! Dlaczego ona mnie nie bije? Koleżanko? O, zajebała mi. Uda się. Zabiją! Zabiją! Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją! Dobrze zrobione. Teraz, wow, chyba się teraz odpaliła bardziej. Ej, odpaliła się, dobra. Napierdalaj ją, napierdalaj to mleczko. Dawaj to mleczko. Dobra, znowu wygrałem, koleżanko. Okej. Teraz będę bardziej poważna. Dobra, chcę to zobaczyć. Wow, koleżanko.
I tak cię pokonam. I tak cię pokonam. Co tak skaczesz? Proszę bez... Ej, zaraz przegram. Dobra, wygrałem. O, ty! Możesz mnie pokonać? Dobra, mogę cię pokonać. Ej, o kuźwa, przegram. No nie! Co jest z tobą? To nie jest interesujące. Dopiero pierwszy raz wygrałaś. No kuźwa. No nie wierzę. The job is done fatality, by the way. Wal się. O ty kurwa. Ej, nie wierzę, przerąbałem. Get your hat in... Loser forever. Zabiją, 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 zabiją. Nie wierzę, Wal się! <laughs> Przerąbałem! Wygrała. Musisz spróbować mocniej. Ja już nie chcę w to grać, boli mnie paluszek. Chodźmy stąd. Albo pograjmy w coś innego. Ja już nie chcę. No dobra, co teraz? Let's play cards. W pokoju. No dobra, to idziemy pograć w karty. Tu jest pokój, tak? Dobrze pamiętałem. Dobra, tu są karty. Okej, w co będziemy grać? Więc... Czy powinniśmy zacząć grę? No tak, tak, tak. Chip shows the type of damage. Okej. Serce. Putting down the cards. Dobra, czyli... Dobra, powiedzmy, że rozumiem, co ty do mnie mówisz. Okej, najpierw muszę zobaczyć. Dobra, czyli mamy życie, damage i obronę. Kto pierwszy? I ty coś takiego wystawiłaś. 3, 8, 1. I co ja mam zrobić? 3, 8, 1. To ja muszę coś, co ma... To ma 3 ataku. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, co mam zrobić. Wystawię to, bo mnie nie zabijesz, bo mam 10 tego pancerza. Nie zabijesz mnie. Jak możesz? Damage move. A, wygrałem! Jakimś cudem. No dobra. 3, 10, 5. No to wystawmy... Też to wystawię. I też powinienem wygrać, jeśli dobrze rozumiem. Nie, przegrałem. Nie rozumiem tego! Co się dzieje? Co to za dźwięk dochodzący stamtąd?
Dochodzi z szafy, przesuwaliśmy szafę. Co to za dźwięk? Nie słyszę żadnych dźwięków. Ja słyszę cały czas jakieś stuku-puku. Co to za dźwięk? Takie stukanie, jakby ktoś tam był. Natomiast nikogo tam nie ma. Chcę sprawdzić, to bardzo dziwne. Dlaczego? Koleżanko, nie denerwuj się, dobra? Ponownie, jak ponownie? Co to znaczy ponownie? Ja mam wrażenie, że ona stworzyła moje jakieś różne kopie i już wiele z nich zabiła. Bo jak otwieram, to prawdopodobnie znajduję tam własnego siebie. Nie? Tak? Co robisz? To moja bielizna tam jest. Czy coś? Czy twoja bielizna wydaje stuku puku? Co ja robię nie tak? Po prostu chcę, żebyś był ze mną. Dobra, odsuń się, chcę po prostu zobaczyć. Mogę zobaczyć? Dlaczego czujesz się taki przywiązany do tej szafy, czy jakoś tak? Tak przyciągnięty do niej. Chcę po prostu zobaczyć, koleżanko. Ten świat jest tymi czterema ścianami. Czy to nie byłoby wystarczająco dla ciebie? Danny, stay. Ja chcę zobaczyć coś w szafie. Rozumiem. Ponownie. Jeśli chcesz wiedzieć, no to okej, dowiesz się. Teraz. Ty chora zwyrolko! Thank you for trying the demo. To koniec? Nie dowiedziałem się, co jest w szafie! Co za menda! Dobra, ale mamy 33% achievementów. Domyślam się, że mogłem uciec prawdopodobnie tym szybem wentylacyjnym, mogłem zostać, więc parę różnych jeszcze rzeczy mogłem zrobić. Natomiast z uwagi na to, że to jest demo, to nie dowiedzieliśmy się, co jest w szafie. Natomiast uważam, że w szafie jesteśmy my i za każdym razem, jak odnajdujemy jakby siebie, to ona nas zabija i tworzy jakąś inną wersję wirtualną nas, która jest w tym świecie. Coś takiego mi się wydaje, że się dzieje. Natomiast my się pyzie, tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Ja w sumie bawiłem się naprawdę bardzo spoczko. Tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, pa pa!